Witajcie w Lubitece. Jestem dzisiaj od samego rana w tym przepięknym budynku, ponieważ odbył się wernisaż Centrum Kształcenia Zawodowego Ustawicznego, wernisaż młodzieży, ale to nie koniec atrakcji. Już o godzinie 12 cały blok artystyczny poświęcony kulturze Śląska. Wielkie podsumowanie projektu, folklorowy finisz, występy artystyczne, pokaz mody, warsztaty i wiele, wiele innych atrakcji z udziałem mieszkańców Lublińca, ale także powiatu lublinieckiego, na które serdecznie Was zapraszamy. Cały program tego wydarzenia macie pod tym filmem. I przez cały ten dzisiejszy dzień wspieramy również akcję dla Kuby. Będzie można kupić takie oto piernikowe, przepyszne, świąteczne serce, ale na przykład także piękne koszulki Gramy Dobro z akcji charytatywnej z Bielska Białej. A za moimi plecami małe studio fotograficzne, a w nim dwóch wspaniałych fotografów. Czesława Włuka, którą doskonale znacie, ale także pan Arek Tumidajski. Czekają na Was i wykonają przepiękne zdjęcie, na przykład portretowe, za symboliczną opłatą. Serdecznie dziękujemy darczyńcom. Wszystko to dla Kuby.
Dzień dobry, słuchajcie, jak wiecie, od półtora miesiąca walczymy o to, żeby uzbierać pieniądze na leczenie dla Kuby. I tak naprawdę bez Was to się nie uda. Dzisiaj w Lubitece mamy dwie puszki i mamy nadzieję, że one się zapełnią. Ale to się stanie tylko dzięki temu, że Wy przyjdziecie do nas. Zapraszamy Was. Pomaganie jest fajne.